Jak wykorzystać nowe technologie na rynku pracy?
To jest trochę tak dzisiaj, że nie mamy do końca alternatywy, to znaczy nowe technologie na rynku pracy są rzeczywistością. To, na co warto moim zdaniem dzisiaj zwrócić uwagę, to odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie jest nasze miejsce, znaczy jak my chcemy kreatywnie podejść do technologii w tym, co my robimy. Bo to, że dzisiaj musimy wykorzystywać technologie na rynku pracy, to jest oczywiście rzecz e, oczywista. Natomiast my żyjemy dzisiaj trochę w świecie zmieniających się wartości, a więc ciężko jest nam przewidywać przyszłość. I to, na co zwróciłem uwagę tutaj na warsztacie prowadzonym na wydarzeniu, to jest to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jak my kreatywnie chcemy podejść do technologii, dlatego, bo tym jesteśmy w stanie się wyróżnić spośród innych. Bo jeżeli zaczniemy sobie zadawać pytanie, jak wykorzystać technologię na rynku pracy, to to już jest w jakiś sposób trochę wtórne, czyli nas naznaczające, bo to jest oczywistość, prawda? Wykorzystywanie dzisiaj silników sztucznej inteligencji w wyszukiwaniu treści zaczyna stanowić konkurencję po raz pierwszy od ćwierć wieku dla Google'a. E, tak więc, a to jest tylko jeden z malutkich wycinków rzeczywistości. Tak więc jak kreatywnie wykorzystać? No i tutaj oczywiście e, kluczową odpowiedzią jest wpisywanie się gdzieś w to, co nas tak naprawdę interesuje. To, co młodzi ludzie bardzo często robią i co jest ogromnym błędem, to jest wpisywanie się w trendy, które nas otaczają. Trendy są zmienne, natomiast nasze zainteresowania, nasza pasja, nasza konsekwencja jest stała. W związku z tym pokazałem młodym ludziom e, historię różnych osób, które e, trochę w opozycji do właśnie do trendów, do rzeczywistości, kilka, czasami więcej lat temu podejmowali określone działania, które dzisiaj w perspektywie czasu zrobiły z nich albo milionerów, albo wybitnych naukowców, albo twórców, e, albo artystów, właśnie gdzieś tam wykorzystując do tego technologię.
A nie boi się pan, że współczesna technologia jest, y, może być zagrożeniem dla młodego społeczeństwa?
Technologia jest dzisiaj e, narzędziem. Oczywiście my po raz pierwszy w historii ludzkości tworzymy coś, co jest odrębnym bytem, prawda? Mówię tutaj o sztucznej inteligencji. Coś, co zaczyna mieć intuicję. Do tej pory myślano w świecie algorytmiki, że nie można tylko w oparciu o dane tekstowe stworzyć mechanizmów, które mają intuicję, taką jak człowiek. Okazuje się, że stworzyliśmy algorytmy, które mają dzisiaj intuicję, które komunikują się pomiędzy sobą językiem nieznanym człowiekowi, które, uwaga, zresztą mój, mój tekst najnowszy tego dotyczy, które mają zdolność do odczuwania bólu, dlatego, bo można odczuwać ból bez powłok skórnych. Okazuje się, że złożone sieci neuronowe mają zdolność do odczuwania bólu psychosomatycznego. I to jest, i to pokazuje, w jakim momencie, do jakiego momentu my doszliśmy. Czyli w pewnym sensie tworzymy na świecie dla siebie konkurencję. I niebezpieczna nie jest samo, sam ten mechanizm, ale to, co my z nim zrobimy. Ja bardzo często słyszę takie określenie, że mm, algorytmy przejmą władzę nad światem.
Tyle, że to jest antropomorfizacja, ponieważ my staramy się na algorytmy przenieść nasze ludzkie zachowania, które wynikają stąd, że od tysięcy lat musieliśmy walczyć o przetrwanie, budować fortyfikacje, walczyć o jedzenie, o surowce, o e, geopolitykę e, czy o terytoria. Algorytmy tego nie mają, nie muszą walczyć o terytoria, nie interesują ich surowce naturalne. W związku z tym prawdopodobnie nigdy nie będą miały potrzeby przejmowania nad kimkolwiek jakiejkolwiek władzy, ale to my o tym mówimy, to my nadajemy im bardzo często, traktujemy jako narzędzie, właśnie w, kierunkując w, w ten sposób. I to my jesteśmy tak naprawdę realnym, najsilniejszym zagrożeniem. Jeżeli mamy wsłuchiwać się w słowa Muska czy innych filozofów, dzisiaj futurologów, którzy mówią o destruktywnym pierwiastku, pierwiastku e, sztucznej inteligencji, to tak naprawdę tym najsilniejszym destruktywnym pierwiastkiem jesteśmy my sami.
Mhm. Czy w takim razie można powiedzieć, że e, algorytmy to jest taki dobry przyjaciel, któremu, który zawsze będzie podawał rękę?
Nie powiedziałbym, że to jest dobry przyjaciel. To jest trochę tak jak uczelnie wyższe dzisiaj, które chat G P T zakazują wykorzystywania na przykład czata G P T, prawda? To jest totalną bzdurą. Jest niczym innym jak bardziej zaawansowaną wyszukiwarką Google. Nikt nigdy nie, nie zabronił nikomu wykorzystywać wyszukiwarki Google, nikt nigdy nikomu nie nakazał w pracach naukowych wskazywać Google jako źródła informacji. Musimy je weryfikować, podając źródła pierwotne. I dokładnie tak samo jest z algorytmami, to znaczy one są niczym innym jak określonym narzędziem, tylko bardziej zaawansowanym i zdolnym do tego, żeby e, mm, powtarzać większą część e, jakichś takich działań naturalnych dla człowieka względem istniejących do tej pory na świecie narzędzi. I tyle. Więc e, tak ja patrzę na rozwój e, algorytmu.
E, Na Facebooku promuje pan Polaków i ich osiągnięcia. Dlaczego pan to robi?
Bardzo długo szukałem formy mówienia Polakom o technologii w taki sposób, żeby interesowała każdego. Czyli żeby dywersyfikować i docierać do każdej grupy, ale przede wszystkim, żeby docierać z treściami technologicznymi do ludzi, którzy nie są ekspertami w, w świecie technologii, ponieważ moją ideą, jakąś misją, w zasadzie wszystkiego, co robię, jest podnoszenie kompetencji cyfrowych. Osoby, które specjalizują się, interesują się technologiami, najczęściej tego nie potrzebują, więc tym adresatem moich działań mieli być ludzie, którzy może do tej pory z technologiami nie mieli za wiele do czynienia, ale chciałem pokazać im głównie białą stronę i szukałem długo, zastanawiałem się, co jest najlepszą drogą. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że to, co ludzi najbardziej interesuje, to ludzka twarz technologii, a więc pokazywanie technologii przez pryzmat bohaterów, ludzi, którzy je tworzą, historii ludzi, którzy je tworzą. Więc to tak naprawdę nie są, czy mój YouTube, czy mój LinkedIn, czy Facebook, to nie są miejsca, w których ja opowiadam o ludziach jako takich. Dla mnie człowiek jest, może, może to nie, nie brzmi zbyt trafnie, no ale tak jest, dla mnie człowiek jest okazją do tego, żeby opowiadać o technologii, która jest tworzona dla człowieka, która jest tworzona przez człowieka, Pokazuję przykłady rozwiązań technologicznych, które rozwiązują jakieś konkretne problemy społeczne, czy to z obszaru transformacji klimatycznej, czy to kryzysu relacji, czy to właśnie kryzysu surowców naturalnych, czy kryzysu służby zdrowia. I taka była moja, mój cel i moja misja.
A jakie są, albo jakie wyznaje pan wartości?
Zróżnicowania, dywersyfikacji, otwartości, równouprawnienia, równego dostępu. Tak naprawdę w ogóle taką chyba główną wartością dla mnie jest poskromienie naszej ciągłej żądzy do oceniania rzeczywistości, do w ogóle oceniania też innych. Mam takie wrażenie, że lubujemy się w ocenianiu i to ma taki wymiar destruktywny dla każdego, dla oceniającego i dla ocenianego. Tak więc to, to są chyba te wartości, które... No i oczywiście e, e, ja też młodym ludziom to często mówię, to znaczy nie trzeba... E, fajnie jest, że jeżeli tutaj się wyedukowaliśmy, mamy darmowy system edukacji, zarówno podstawowej, jak i szkolnictwa wyższego, to fajnie jest temu krajowi coś oddać. Ale to nie oznacza, że musimy w Polsce żyć. Ja pokazuję bardzo wiele młodych ludzi, którzy wyjeżdżają z Polski, ale każda z tych historii to są młodzi ludzie, którzy nawet jeżeli są za granicą, to robią coś dla Polski. Albo pomagają innym młodym ludziom, albo traktują studia za granicą jako punkt wyjścia po to, żeby wrócić, albo rozwijają tam biznes, ale zatrudniają polskich programistów do tego. I to też jest pomysł na taki zdrowy, powiedziałbym zdrowy, z podkreśleniem słowa zdrowy, współczesny patriotyzm.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.